Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about wódka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka?
Część 105. Głodomór. Wszechmagiczne obserwatorium na początku mogłoby wydawać się bezsensownym pomysłem dla mieszczan, ponieważ magowie mogliby podglądać życie prywatne mieszkańców. O tym, o czym mówiłem w ostatnim odcinku. Na szczęście do tego nie doszło, a na wszelki wypadek kontroli podjął się kapitan pogromców, który obserwował pracę arcymagów, a następnie zdawał raport Agarionowi. Można by pomyśleć, że mgławica będzie wolna od starć na długie miesiące, ale zawsze, gdy wojsko było najmniej czujne, coś się działo. Nagle na niebie ukazał się obiekt, który rozjaśniał nieboskłon. Magowie zaczęli przyglądać się zjawisku i obawiać się najgorszego. Po kilku dniach obiekt zaczął szybko zbliżać się do mgławicy, aż w końcu rozbił się na targu w Otchłani. Kupcy i kupujący dobrali się do kupy złomu, która przypomina okręt, aby zobaczyć, czy coś albo ktoś tam jest i przeżył. W środku było kilku badaczy kosmosu, którzy chcieli szybko dostać się do króla. Ranni zostali zabrani do króla, który już nie na nich czekał. Rozbitkowie stwierdzili, że widzieli na własne oczy pożeracza światów, który zmierza w kierunku mgławicy. Wszyscy myśleli, że to wymyślona legenda, ale kuwerscy arcymagowie potwierdzili to, opisując cykl falowego ruchu dużego obiektu, który pochłania gwiazdy oraz planety. Po tym oświadczeniu królowie i szychy zebrały się na naradzie, aby zaplanować atak, który uratuje mgławicę. Trzeba było jednak się śpieszyć, ponieważ coraz większe gwiazdy znikały z nieba. No, także sobie wyobraźcie, że siedzicie sobie, codziennie podziwiacie gwiazdy i sobie patrzycie, o dziwne, Saturn dzisiaj zniknął. Znaczy wiem, że Saturn to nie gwiazda. O, dzisiaj nie ma Urana i Saturna. Dlaczego nie ma Wenus? A, Wenus jest z tamtej strony, no tak. O, a co to takiego dużego? I no właśnie. Także coś nie wiadomo co, pożeracz światów, jak to go nazwali. Coś na tyle dużego, że jest w stanie pożreć planetę, gwiazdę. Pytanie, czy w całości, czy w jednym kawałku. No, ale o tym dowiemy się w następnych odcinkach. Także do następnego.